Bardzo narzekamy na to, że małżeństwa się rozchodzą, że się rozpadają, że rodziny mają pozrywane relacje i to wszystko jest prawda. Ale z drugiej strony trzeba przyznać, że jest wielu ludzi, i to też młodych ludzi, e, którzy zadają sobie pytanie, ale co mamy zrobić, żeby naprawdę wytrwać w wierności? E, Mamy kursy przedmałżeńskie, lepsze lub gorsze. Dużo się w tej dziedzinie zadziało w Polsce, także dzięki Janowi Pawłowi drugiemu. Natomiast co potem? Wielu ludzi zadaje sobie pytanie, czy mam tylko słyszeć od Kościoła, jakie są wartości, ich przestrzegać, czy też Kościół jest mi w stanie jakoś bardziej realnie, to znaczy bardziej blisko towarzyszyć, żeby podpowiedzieć, a więc co mamy zrobić, jeżeli mimo przekonania do pewnych wartości nie potrafimy nimi żyć. Dlatego w tym kluczu ja bym odczytywał przesłanie papieża Franciszka z Irlandii i także jego dokument Amoris Laetitia po synodzie o rodzinie. Bo jeżeli ktoś będzie się koncentrował na ósmym rozdziale, czyli o, na sytuacjach nieregularnych, nie usłyszy całej tej wielkiej treści, która jest wcześniej. A ta cała, cała wcześniejsza treść to jest metoda, to jest nowa metoda, bardzo praktyczna metoda. Kiedy pierwszy raz spotkałem pana Jerzego i Irenę Grzybowskich, którzy założyli ruch międzynarodowy Spotkania Małżeńskie i od lat już praktykują warsztaty, spotkania, dialog, to oni jak zobaczyli ten dokument, to powiedzieli genialne. A ludzie narzekają, mówią, co tam jest, bo tam Franciszek liberalizuje i tak dalej. No bzdury, usiądźcie do tego dokumentu, przeczytajcie go w całości i będziecie zachwyceni. A szczególnie polecam rozdział właśnie, który nazywa się Dialog.